Witam serdecznie wszystkich miłośników ostrej jazdy po patelniach. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak przyrządzam gyrosa. Mojego gyrosa zrobię z piersi z kurczaka. Równie dobrze nadaje się do tego mięso z udek z kurczaka. Jest nawet bardziej soczyste, no ale ja dzisiaj dysponuję akurat filetami. Tutaj mam 5 filetów. Najpierw je trochę posolę. Następnie dość obficie posypię je przyprawą do gyrosa. Możecie tu użyć waszej ulubionej po prostu przyprawy do gyrosa. Można by się pobawić w sporządzenie takiej mieszanki do gyrosa, ale z doświadczenia wiem, że szkoda czasu, bo i tak te gotowe są po prostu lepsze w smaku. Następnie ja dodam do tego jeszcze trochę czosnku granulowanego i takich płatków papryki chili. To są takie płatki, bardzo ostra przyprawa. No ja po prostu chcę sobie to dodatkowo wszystko zaostrzyć. Następnie dolewamy do tego wszystkiego troszeczkę oliwy. I teraz musimy to wszystko dokładnie wymieszać, tak żeby przyprawy dokładnie pokryły naszego kurczaka. W razie potrzeby można oczywiście dosypać tych przypraw. No tutaj ja widzę, że jest tego troszkę zbyt mało, dlatego sypnę jeszcze tej przyprawy do gyrosa tutaj i obtaczamy. Po przyprawieniu mięsko powinno wyglądać mniej więcej tak. Teraz odstawiamy to na trochę, żeby po prostu przyprawy zaczęły działać na naszego kurczaka i żeby to wszystko, to całe mięsko ładnie nimi przeszło. Teraz przechodzimy do kolejnego etapu. Na rozgrzaną patelnię wlewam odrobinę oliwy z oliwek i moje mięsko, które przeleżało w przyprawach około godzinkę, będę teraz obsmażał.
Smażymy mięso z obu stron, tak po około 3 minutki. Mięso z jednej strony już się ładnie przyrumieniło, więc pora je obrócić. O, i smażymy z drugiej strony. Mój kurczak jest już ładnie obsmażony. Jak się zapewne domyślacie, sądząc po grubości mięsa i czasie smażenia, mięso w środku jest surowe, dlatego teraz moja patelnia wyląduje w piekarniku w temperaturze 180 stopni na jakieś 15 do 20 minut, żeby mięsko się dopiekło. Pamiętajcie, że jeżeli wkładacie patelnię do piekarnika, to nie może mieć ona żadnych plastikowych elementów. Ja tutaj mam taką patelnię, gdzie mogę sobie odpiąć uchwyt. Jeżeli wy takiej patelni bez plastikowych elementów nie macie, to trzeba to przełożyć do jakiejś foremki albo żaroodpornego naczynia i wtedy dopiero włożyć do pieca. Tak wygląda moje mięsko po wyjęciu z piekarnika. Teraz poczekam trochę, żeby kurczak troszeczkę odpoczął, trochę przestygł. No i za parę minut przejdziemy do kolejnego etapu. Teraz musimy nasze mięsko pokroić. W tym celu potrzebny nam będzie bardzo ostry nóż, bo jak wiecie, mięso gyrosa jest zawsze tak cieniutko krojone z tego rusztu, na którym się normalnie znajduje. Dlatego ja na przykład nie kroję mięsa przed smażeniem, bo można by to równie dobrze pokroić, obsypać na patelni przyprawami i gotowe, ale nie uzyskamy wtedy takiego efektu jak przy prawdziwym gyrosie. No i dzięki temu mięso jest dużo bardziej soczyste i zaczynamy kroić.
Spójrzcie, jak to wygląda. <clears throat> Tutaj na wierzchu przyprawy, w środku mamy białe mięsko. Wygląda jak prawdziwy gyros. Jak widzicie, moje mięso jest już gotowe do podania, pokrojone. Ja podam to dzisiaj w wersji takiej na talerzu z frytkami i z surówką ze świeżych warzyw, ale również można to zrobić w jakiejś bułce czy picie. Za chwilę na zdjęciu zobaczycie efekt mojej dzisiejszej pracy, a mnie pozostaje życzyć Wam tylko smacznego.